Witam Państwa z wielką serdecznością. Chcę to Państwu pokazać dzisiaj potrawę taką nie byle jaką, taką niedzielną. Niedzielny obiad. A mianowicie będzie to piecono karkówecka, kapusta, ziemnioki i sos. Ja to będę Państwu mówił, jak to się gotuje, ale to tak pięknie pachnie, że ja to będę jadł i będę Państwu mówił wszystko. To mięso, karkówkę, najlepiej z takiego domowego gada. Zrobić to tak. Ja to na noc daję do ogórka, przyprawiam to przyprawami, pieprz, sól jakieś tam jeszcze, mogą być inne. Dodaję cebulki, czosnku do tego. I to tak troszeczkę olejem poleję i będę to gnoił do jutra. Gnoił cyl, cylem malinową. Następnie rano możemy się zabrać za gotowanie kapusty. Kapustę to ja mam taką swojską, kisoną z beczki. Widzicie Państwo, jak się gotuje, to jest w gorku. Należy ją gotować. Następnie ze dwa razy, jak jest bardzo kwaśno, przecedzić i gotować do miękkości. I doprawić do smaku. A ziemniaki to, to są tucone takie, to, to każdy chyba wie, sos to też jest taki zaprawiany śmietaną. A to mięso to, to, to się, jak ono jest już przegnojone, to należy dać do jakiegoś grundelka i smażyć to jak każde inne mięso. Po prostu do miękkości. A żeby było miękkie, jak jest miękkie, to należy to przeporcjować na talerz. Wszystkie te o ziemniaki, kapuchę i można jeść już, spożywać. Także polecam to Państwu tę potrawę. Smażoną karkówkę. To jest pyszny obiad niedzielny przede wszystkim. Także cała rodzina będzie na pewno zadowolona z tego i dobrze se poi. Także ja Państwu już dziękuję dzisiaj. Życzę Państwu smacznego, wszystkim domownikom zadowolenia z tej potrawy i zapraszam na następne moje pokazy potraw. Dziękuję Państwu za uwagę.